Hej, cześć, siemanku, z tej strony ja, Mario Messi XD i witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się nowemu update'owi i powiem wam najważniejsze rzeczy. No nie wiem. Trochę wam opowiem o tym update'cie, co będzie się działo, jeśli jakby nie zrozumieliście tego update'u, więc klikamy w Brawl Talka.
Hello and welcome to Brawl Talk. Right, please.
Tu jak
But Danny, it's the summer
widać, ten Ryan się bawi figurkami z Brawl Stars. Może Supercell zrobi sklep i tam będzie sprzedawał te figurki.
of monsters!
No i tu Ryan też powiedział, że to będzie lato potworów. Tutaj macie gameplay Leona, Emz.
That's right, Season 2, Summer of Monsters.
We've got
Jest drugi sezon i nazywa się Lato Potworów.
a brand new chromatic brawler for
I będzie nowy zadymiarz, który nazywa się Surge.
you called Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever.
His main attack
On jest jednym z najdziwniejszych chyba tam postaci, których wypuścili. Jego główny atak jest pewnego razu kombinacją Spike'a i Gina, więc będzie tak podobny atak do i Spike'a, i Gina. <clears throat> Lecimy dalej.
is a kind of like a combination of Spike and Gene. You throw a projectile and then when it hits the enemy, it divides
Wrzucasz pocisk i jak nie trafisz, to on się też dzieli na kolejne pociski.
into other projectiles.
That's right, and his super is really interesting. Every time you
Jego super atak jest dosyć ciekawy. Nawet dowiedzieliśmy się, że to będzie chłopak. W momencie, gdy używasz ulti, Surge ulepsza samego siebie
use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger. You can
i on nagle ulepsza się i może to zrobić tylko 3 razy. I jak umrze, czyli się, no ktoś go po prostu zabije, no to niestety ten ginie.
Właśnie jakby ten boost już znika. No i ten skok od Surge'a mi przypomina trochę El Primo oraz Crowa.
Do that a maximum of 3 times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
In addition, we have another exclusive skin in the pass. Before we had only one, now we have two.
No i tu mówią,
And those
że będą ekskluzywne skiny w karnecie zadymiarskim. I mówią, nawet tu była data 6 lipca, więc nowy karnet pojawi się 6 lipca. Jeżeli nie macie jeszcze wbitego całego karnetu, to wbijajcie teraz do 6 lipca, macie czas. Jak ja teraz to nagrywam, to jest 28 czerwca.
exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Tu macie Super Rangera Brocka oraz Mecha Paladin Surge.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for. Now you can collect the rewards in any order you want.
No i teraz zrobili jakby zmianę, która prosiła społeczność Brawl Stars, czyli możecie odebrać na przykład macie 50 level i 44, 45, 46, 47, 48, 49 i 50 do odblokowania, to od razu nie musicie 44, możecie od razu nawet 50.
That's right. Season 2, Summer of Monsters, is starting
Jak widzimy, nowa nazwa karnetu zadymiarskiego będzie się nazywało Lato Potworów.
on July 6th and will last 10 weeks.
No i karnet potrwa 10 tygodni, więc to jest jakieś 2 miesiące i 2 tygodnie.
Now, Ryan, if I have like 1 million gold coins, <laughs> what can I do with them now?
That's way too much gold, and here's how you're going to spend it. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins for the
No i tutaj mówią, że teraz jeśli gracze, którzy mają już bardzo dużo golda, będą mogli kupić sobie teraz skiny srebrne i skiny złote. I to jest do postaci Emz, El Primo, Leon, Piper oraz Shelka. No i złote będą za 25 tysięcy monet, a srebrne będą za 10 tysięcy monet.
very coin-rich players. True silver is going to cost 10,000 coins, and true gold costs 25,000.
I tu macie gameplay.
But if you want that gold skin, you've got to buy the silver one first.
And to be able to buy it, you need to reach at least power 9.
No i tu mówią, że najpierw musicie srebrne, a później złote kupić skiny i musicie, żeby srebrny kupić, mieć co najmniej 9. moc.
So of course we are talking about monsters, but where are the monsters?
Coming in July, we have Mega Beetle Bee,
Macie tutaj lato potworów i tutaj jest Mega Chrabąszcz B, Król Krabów Tick
King Crab Tick, and fighting those monsters is Streetwear Max.
i Streetwearowa Max.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
We present you Super City Rampage. You guys
I tutaj nowy tryb Super City Rampage. No i tutaj są trzech graczy kontra jeden boss i podobno coś mówili, że to będzie trwało 2 minuty i musicie ochronić miasto przed najmniej zniszczone, nie możecie zginąć. W 2 minuty musicie też pokonać tego całego dinozaura.
have been asking for a long time for a new PvE mode, which means that's brawlers against computer or AI. So now we are having three brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city, and you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's 2 minutes.
That's right, before the city gets destroyed.
Exactly.
Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence. This is kind of cool because you can shoot over it, but you can't walk through it. So it's sort of
No i oni teraz mówią, widzicie te nowe płotki, przez nie będzie można szczelić. No i to jest w ogóle nowa mapa na Showdownie, ale nie będzie przez te płotki można przejść. No i to będzie, no, <clears throat> trochę jak woda nawet powiedzieli, no bo to przenika strzały, ale nie możecie przez to przejść.
like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
And also, Hot Zone is here to stay.
No i Hot Zone zostanie z nami i będzie już normalnym trybem, jak na przykład Brawl Ball czy Showdown, nie? To będzie teraz taki nowy tryb stały.
You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps
I nawet nowe mapy.
and we've got more pins, and pins will be available in battle starting with the update.
And also the trophy road got extended up to
No i tu mówią jeszcze, że będziecie mogli wysyłać emotki podczas gry, więc klikacie w chmurkę i później tam możecie wysłać jaką chcecie emotkę podczas gry. No i jeszcze aleja pucharków zwiększona będzie do 50 tysięcy pucharków, więc będzie co wbijać. <laughs> Nie wiem, czy jakiś pro player to wbije, ale okej.
50,000 trophies.
We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
No i macie tutaj jeszcze, wam powiem, że będzie remodel od Crowa i remodel od białego Crowa. Zobaczcie sobie.
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
So don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
And we will see you next time.
Już mówią, że następnym razem, żebyśmy się widzieli. I tu macie gadżety, jakie będą. I jeśli chcecie odcinek, jak wam pomyślę, bardziej jeszcze wam mocniej wytłumaczę, bo staram się nie dobić 10 minut, to zostawcie 4 łapki w górę i wytłumaczę jeszcze mocniej, jakie będą gadżety, jakie takie. Albo nawet mogę to jutro bardziej wytłumaczyć. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. No i co? No to papa. No.